Jesteś szefową kawiarni o galerii w centrum miasta. Prowadzisz udany związek ze swoim flirtem już od trzech lat. I życie zdaje się do ciebie uśmiechać, odkąd skończyłaś uczelnię. Ale przyszłość szykuje ci wiele niespodzianek.
Trudne sprawy.
Ha, ha, ha. Proszę dać sobie spokój, wie pani. Gdybym chciał wypić kawę w spokoju, to zajrzałbym do konkurencji, której nie brakuje miejsc mieście.
Właśnie, ja...
Ale to właśnie szczerość Niny sprawia, że to miejsce jest absolutnie wyjątkowe.
Uff, czyli nie jesteś obrażony?
Oboje z Niną mamy swoje małe przyzwyczajenia.
Dziękuję za wyrozumiałość. Tym bardziej sprawi mi przyjemność zaoferowanie panu kawy. Nino, bardzo proszę, kawy z cukrem.
Hmm. Właściwie to on pije bez cukru z odrobiną mleka.
Zawsze musisz mieć ostatnie słowo, co?
No. Ja to już dałem sobie spokój, aczkolwiek to daje uroki, uraku pani lokalowi.
Teraz, jak tak o tym pomyślę, to ona zawsze taka była. Gdyby ją pan zobaczył, gdy była w gimnazjum.
Porażka. Tak, chciałem to zobaczyć, <laughs> ha, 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 ha.
Dalej.
Można nawet nie myśleć, chce pan tej kawy z mlekiem, czy nie?
Nie do wiary, jak, te cza- jak czasy się zmieniają. Za czasów Clemens, za coś takiego wystawiono by mnie za drzwi.
O, to też prawda.
Być może tak jest lepiej.
Być może.
Jak poznałam Ninę, była trochę, jakby to ująć, cóż, była taka młoda.
Hmm.
Na szczęście zmieniła się, dorastając.
Śmieszny żart.
<laughs>
<laughs> Co?
Jajco. To prawda, że ma swój charakterek, ale wiem, że mogę jej zaufać.
Mhm.
A poza tym naprawdę potrzebuję pieniędzy, by opłacić swoje studia. Sam to za, za autopsji. Co?
Nie wiem.
Cokolwiek by miało znaczyć. I to prawda, że bez niej bym sobie nie poradziła.
Plus.
Au! Uderzyłam się szklanką w zęba.
Boże, idiotka.
Ua.
<laughs> Ale na, no znam ten ból.
Wracając. Nino, mogłabyś dzisiaj zamknąć? Chciałabym wrócić wcześniej.
Myślałem, że powiesz zamknąć się, ale dobra, nieważne.
Och, to nie może się, nie mogę, co?
A!
Ktoś nie może się doczekać, by zobaczyć Nataniela.
Ja...
Chuja ty.
O.
Nie martw się. I tak przewidziałam, że to ja będę zamykać, czego by nie zrobiła dla mojej ulubionej pary.
Dzięki, Nino. Dobra, lecę do kuchni do, po plakaty.
Um, uliczka, wejście do parku, słodki Amarius.
Do kuchni.
Dobra kawiarnia. Eee,
Nie poczyniłam dużych postępów. Muszę się pośpieszyć. Och! Ale...
ale to chujowo wygląda.
Rel. Ty.
Tak. Szczerze bym to miejsce omijał szerokim łukiem. Bo jakby masz tu strasznie dużo miejsc takich, wiesz, takich grupowych.
Rel.
Też fajnie było, żeby było kilka takich jednak pomniejszych.
Mhm.
Jakiś może lepszy. Ja bym to przerobił. Robimy to z Simsa. O Boże.
<laughs> Cześć, Eryk!
<laughs>
Widzę, że wciąż nie ograniczyłeś kawy.
Hej, Goszem! Przesadzasz, to dopiero moja druga, zresztą chętnie wypiłbym jeszcze jedną.
Dalej.
A poza tym, co słychać?
Dalej.
Nie tęsknisz za, <laughs> nie tęsknisz za bardzo za Natanielem? Na tym, chuj.
Nie, da się wytrzymać.
Aha.
Ha, ha, ha.
Goszem kłamie inspektorowi policji.
Matko.
Nigdy nie jest dobrym pomysłem. Na na.
Zostałam przyłapana na gorącym uczynku. Panie inspektorze! Aje, nie mogłam się doczekać, kiedy wróci. Ale ten stres jest dla niego ważny.
Szczerze, to brzmi jakby troszeczkę tak, tak ala randka.
<laughs> Troszkę.
No.
Rozmawiałam z nim przez telefon dzisiaj rano. Wydawał się zachwycony wszystkim, czego się nauczył.
Wow. To świetnie! Poza tym jeden z nas musiał się przyłożyć, w końcu chodzi o po, przy, o, ho, hu, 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 haha, chodzi o przyszłość.
Dalej.
Sorry, Simlicz mi się włączył.
<laughs>
<laughs> O Boże. Osobiście mam mały problem ze wszystkim, co dotyczy cyberprzestępczości, a przecież nie jest aż tak stary, nie jestem aż tak stary.
Dalej.
Dla mnie komputer jest po to, aby pisać raporty.
Dalej.
Wciąż ciężko mi przywyknąć do tego, że to nowe pole działa działań przestęp przestępców.
Cóż, nie bardzo się na tym znam, ale zdawało się, że według Nata stanowi to dla was kluczowe wyzwanie.
Podobno teraz dealerzy sprzedają swój towar trzema kliknięciami, a poczta staje się doręczeniem. Co? Poczta zajmie się doręczeniem.
Dalej.
Ja jestem ze starego pokolenia, wskazówki, kryjówki, inflacja, przyłapanie na gorącym uczynku do tego typu rzeczy.
Dalej.
Wyobraź sobie, że gdyby Nat był wmieszany w sieć cyberprzestępców, nigdy bym go nie spotkał.
Ależ tak, jestem pewna, że postąpiłam dokładnie tak samo.
No rel, kupywało się narkotyki. Eee...
Trzy lata temu na...
<laughs> To!
<laughs> Jajko. Trzy lata temu Nat był wmieszany w brudny interes. Przestępcy zmuszali go do sprzedawania narkotyków.
Zmuszali?
Agresywnie. Udało mu się podmieniać ich świństwo. Jeszcze raz.
<laughs>
Udało im się podmieniać ich świństwo na nieszkodliwe produkty i próbował wyjść z tej sytuacji najlepiej jak mógł.
Mhm.
Wtedy zrobił to ze strachu, by siostra więcej nie tknęła tego świństwa. Na szczęście Erek szybko pojął, że Nat nie jest taki, jak ta grupa przestępców i zaproponował mu... Zaproponował...
<laughs>
Jest. Udało im się rozbić siatkę. Kysknij się, S.
Okej. Tak, ale rozmawialiśmy online! Tak naprawdę byśmy, byśmy się nie spotkali.
Dalej.
Nie, nie mógłby zobaczyć, jak wygląda nasza robota i przekonać się do niej.
W każdym razie nie jestem ci z... Jestem...
<laughs> Nie jest, nie jestem.
W każdym razie jestem ci niezmiernie wdzięczna za to, że go wysłuchałeś i ochroniłeś.
Ach, jak romantycznie.
Wtedy nie bardzo wiedziałam, jak zareagować. Czasem nawet się bałam.
Ciekawe.
Ale...
Po kilku latach w zawodzie z łatwością poznajemy się na ludziach.
Dalej.
Wytyfy. Nie trafiłem. Od razu zrozumiałem, że to dobry dzieciak, tylko trochę zagubiony. Jak każdy w tych czasach.
Dalej.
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 <laughs> Najważniej... O!
Lata?
A! Nie!
<laughs>
Przeklikałem. Otrzym...
Otrzymane ubranie!
Szlachetna bożka, co?
Broszka!
Brożka, o Boże, nieważne.
Ważne.
Uff. Najważniejsze jest zachowanie własnych wartości. Cokolwiek by to się nie działo na a nad, to najuczciwszy facet, jakiego znam, który wcześniej sprzedawał narkotyki.
A racja, to jeden z wielu powodów, dla którego go kocham.
Boże święty, współczuję.
A R L.
A, teraz ja. Większość ludzi, będąc na jego miejscu, wybrałby łatwo kasę, kierowania strachem albo żądzą. To była ogromna presja. A to jest nielogiczne trochę, nie sądzisz?
Trochę bardzo, ale okej.
No.
Akurat on wie coś na temat presji. Od czasu liceum musiał stawiać czoła wielu wyzwaniom.
Aha. Jasne, ale to właśnie wzmacnia psychikę. A tego nigdy nie da... To, a tego nigdy nie da się w tym zawodzie. Dalej.
Dalej.
A, okej. O, okej. Okay. Co? Pewnego dnia zostanie najwyższym inspektorem, możesz być z niego dumna.
Je- A. Jestem! To cudowne, że zachęciłeś go do zaangażowania się. B. Wiem, ale to nie znaczy, że przestanę martwić się o niego od czasu do czasu.
Dobrze, dam jej A. To na to.
Dobra, A.
To może nasze wskaźniki relacji poskoczą z nim.
Mhm. Go.
Chuja poskoczyły. Poza co? To był tylko bodziec. On jest do tego stos stosowa... Co? Tylko stoso... Stos stworzony. Poza tym taki awans to rzadkość.
Dalej.
Dalej. <laughs> Zazwyczaj potrzeba dziesięciu lat, by zostać inspektorem policji, a on przez szkołę policyjną zdał egzamin zaledwie w przeciągu trzech krótkich lat.
Dalej.
Jest naprawdę mądry.
Już w liceum taki był. Zawsze najlepszy z klasy.
Wcale to nie dziwi. Czasem twierdzę, że to ja mam szczęście, że pracuję z nim w nim w parze, co?
O mnie chodzi, to jestem przeszczęśliwa, że pracuję z tobą. Nawet może być sobie niezwykle uzdolniony. Nie wiem, jak to ma sens.
No, to nie ma sensu.
Ale to jednak super niebezpieczny zawód. Uspokaja mnie myśl, że jesteś przy nim.
Jakby super niebezpieczny zawód.
Ta.
Uspokaja mnie myśl, że jesteś przy nim. <clears throat> Dzięki, aż się wzruszyłem. Jeśli chodzi o pilnowanie go, to możesz, <laughs> to możesz na mnie liczyć.
No nie widać.
Ha, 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 płaczę. I co wtedy?
Dalej.
<laughs> Miło słuchać partnerek policjantów, które znają realia tego zawodu, to przyjemna odmiana.
Dalej. To znaczy... <laughs>
<laughs> Przyzwyczajenia dalej. <laughs>
To znaczy?
Chodzi o Melisę.
Melissę.
Melisę. Ostatnimi czasy trochę się... Trochę, znaczy trochę, trochę się. Po, kom, się.
Się.
Pokli, co pokomplikowało między nami?
Naprawdę?
Nie wiesz? Nie chcę ci tym zawracać głowy.
Eryk, wiesz, że jeśli chcesz, to możesz mi się wygadać.
Po prostu ostatnio rozmawia tylko o dzieciach. Boże święty. Jej wszystkie koleżanki zostały matkami, jeśli o tym...
Dalej.
Tylko że ona nie rozumie tego, że dla policjanta to nie jest łatwa, nie jest taka łatwa decyzja.
Dalej.
Czasem się nad tym zastanawiam, czy jest ciężkie, poza tym, jeśli coś mi się stanie...
Dalej.
<laughs> W każdym razie nie strata. Się we mnie, co? Się mnie zrozumieć, a do tego ma wrażenie, że mniej ją kocham, bo nie chcę pochopnie podjąć tego typu decyzji.
Dalej.
Dalej.
Eryk.
A czy dla mnie to powinno być takie Eryk.
Eryk.
Do, no, idealnie.
Eryk. A, wiesz, dla jej z pewnością też nie jest łatwe. B, rozumiem cię. Da A.
Rozumiem cię. Chcemy zapunktować u niego.
Aha. To dawaj.
To będzie nasz przyszły mąż. Znaczy, cicho, że już ma jednego.
Z Natanielem!
Dobra, to nieważne.
Debil.
<laughs> Kto to powiedział?
Ja.
No właśnie.
Faktycznie, patrząc z zewnątrz nie jest łatwo, jak wyobrazić sobie, jak wygląda wasze codzienne życie.
Mm, nie wiem, skaczę sobie z chmurki do chmurki?
Nie wiem. W sensie, sporo na tym rozmawiamy. Ale to nie to samo, jakbym była z wami w terenie.
No nie dziwię się, chyba byś umarła tam. Bo jeszcze ci się paznokieć połamie.
Według mnie powinni... D, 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 D.
<laughs> Czytaj no.
Według mnie powinniście spokojnie i dokładnie to przedyskutować.
Otóż to. Dziękuję, Goszem. Dobrze, to... Go, to powiedziałem Goszem.
Gostrzem.
Dob...
Gostrzem.
<laughs> Dobrze to usłyszeć.
Liseum! Dobrze, że mogę usłyszeć, co masz do powiedzenia na ten temat. Inaczej, my z Natem pewnego dnia z pewnością też będziemy musieli przeprowadzić taką rozmowę.
Hat jest szczęściarzem.
Mam nadzieję, że wszystko ułoży się między tobą a Melissą.
<laughs>
Ha, ha, ha.
Oj, o nie ruszyłem tym! Ruszyłem tym!
Przeczytałam to.
A jest dobrze? Jest dobrze. Tam miłe, ponieważ nalegasz, to wezmę jeszcze jedną malutką kawę na drogę.
Kawę, którą pospiesznie wypił.
Uuu.
Naprawdę nie wiem, jak dajesz radę zasnąć.
No, skończcie już pierd... Znaczy, kawa pyszna, jak zawsze, dobra, na mnie już czas.
<laughs> Pracujesz nad jakąś sprawą?
Boże, czy ona jest jakaś akustyczna? Dobra, na mnie już czas? Pracujesz nad jakąś sprawą? No Boże! Daj już jej spokój, kobieto, ale patrz, wskaźnik miłości urósł.
No.
Mamy już pięć procent z nim.
Wow.
Mm.
Nie! Boże, to to było. Nie! Mamy szczęście, póki co jest raczej spokojnie, ale, jak, ale jako, że to nigdy, nigdy nie trwa zbyt długo.
Nie. Tak.
Wy... <laughs> Boże, wykorzystamy spokój, by się trochę rozruszać. Wyciskałem trochę na sztandze.
Och! Idzie na siłownię. Kim? Tuż obok.
Tak! Jeśli nie będę trzymał formy, to młode pokolenie pozbędzie mi się jeszcze szybciej niż się tego bym się spodziewał.
A, w każdym razie nie ja. Mi. Od kiedy otworzyłam kawiarnię, nie potrafię się zmusić, aż wrócić na siłownię.
No, widać jak przytyła. Znaczy co?
Hmm. Czasem znajduję wymówki, by nie musieć wystawiać się na spojrzenie Kim.
Kim ona jest? Kim? Och, na twoim miejscu za bardzo bym się tym nie przejmował.
Kim.
Kim jest teraz skupiona na czymś innym.
Tak?
Przygotuje się do Ironmana?
Ona buduje zbroję pełną gadżetów, by ocalić świat?
Nie! Wiesz co? To jest ten ekstremalny triathlon. trzy przecinek osiem kilometra pływania, maraton i sto osiemdziesiąt kilometrów jazdy na rowerze.
Nie wiem, jak ona to robi. Mam wrażenie, że sam opis zawodów już mnie zmęczył.
To nie jest zawód, idiotko. To jest hobby bardziej chyba?
E, czekaj, co?
No to. Bo to jest ten, wiesz, to jest ten bieg i to jest coś tam, coś tam. Bieg i no, hm, dobra. Jak to lubi?
A siłownia!
Ja się nie znam.
A nie wiem. Ale jeśli komuś ma się udać, to z pewnością będzie to Kim. Kim jest?
Kim... Co? Tak. A, od zawsze jest bardzo zaangażowana, nikt nie pytał.
Ucałuj ją ode mnie, jeśli ją spotkasz. I przypomnij jej, że podajemy też pyszne smoothie pełne witamin.
Hmm.
Z przyjemnością bym się z nią spotkała.
Ja nie. Nie ma sprawy, przekażę ci jej wiadomość. Dobra, lecę, chodź.
Dalej.
Pomyślałem, że wezmę jeszcze jedną kawę na wynos. Tak przynajmniej będę mieć jedną na zapas na cały dzień.
Miał lecieć.
No, jakiś niezdecydowany on jest. Ale ona też. No, idę, a jednak nie, idę, a jednak nie, idę, a zostanę, a zrób mi jeszcze kawę.
Dobra. No rel.
Boże, na...
Dobra, dość tego obijania się. Muszę zająć się plakatami. Ile szans, bym mogła wrócić do domu?
Dobra. Nowe zadanie, zbierz plakaty z kuchni. Gdzie jest kuchnia? Tu jest taras, a tu jest kuchnia.
Dół. Tam!
No idę!
<laughs> Jak widać.
O to? O, dobrze, kliknąłem.
O! Pełne.
O, to i... O, nieważne.
Dobra, do roboty. Gostrzem!
<laughs>
Muszę je rozwiesić w całym mieście. Już wcześniej je rozwiesiłam, ale zostały przykryte przez inne wydarzenia w mieście, otagowane, a nawet pozrywane.
Uuu.
Ok. Lepiej dla wydarzenia, by były dobrze widoczne.
Nikt nie pytał. Tak.
Istnieje kilka strategicznych miejsc. Przede wszystkim uczelnie, liceum, park. Oblałam się wodą.
Dobra, idziemy na miasto.
Ja muszę się tam wytrzeć teraz.
O Boże.
No dobrze, muszę pójść do parku, liceum i na, uni- na uniwersytet i na ulicę sklepową.
Zapamiętasz to? Tak. Park Liceum Uniwersytet na ulicę Sklepową, czyli wszędzie.
Nie.
Gorzem! Cześć, hola tu ziemia.
Och, byłam tak zajęta, że go nawet nie zauważyłam.
Weź wypierdalaj.
Psy, co tam słychać? Kopę lat! A temu co się stało?
Nie wiem, ale jakiś taki... Taki...
Emos.
No, lekko jakby żył w innym świecie. A więc to tak olewamy starych przyjaciół, jak miło.
Dalej.
Ty mnie nawet nie zauważasz, a Roza nigdy nie ma czasu.
Ja, wybacz, Aleksy. Tu mam mnóstwo spraw, ty. Mam mnóstwo spraw do załatwienia.
Luz gaszem. Żartuję, ale to prawda, że tęskniłem się za tobą i Rozą. Kim jest Roza?
Tak. To jest jakaś ich przyjaciółka. Chyba.
Skąd ty? No, możliwe.
Tak, to trochę bardziej skomplikowane. Od kiedy się przeprowadziła?
Wiesz, rozumiem ją. Ja też bym zapomniał o całym świecie, gdy mój facet postanowił budować mi zamek nad brzegiem morza.
Nie?
<laughs> Gay?
Oh my god!
Oh my god.
Nigdy sobie nie odpuścisz. Co? Ale racja, to daleko skąd. Ale tego, a do tego z dzieckiem. Co?
Co?
Dziecko gej?
<laughs> On ma dzieci?
Co?
Czekaj, czy to chodziło o jego dziecko, czy o jego chłopaka?
Poza ty... Nie wiem. Ja, ja myślałam, że masz ogórka.
Co?
Ja myślałam, że ta zielona butelka to jest ogórek.
O, <laughs> Boże, a, idiotka. No. Czytaj.
Poza tym zaczęła udzielać konsultacji, nawet jeśli póki co, to tylko pół etatu. Na pół etatu.
<laughs> Wiem, od tak dawna pracowałam na karierę psychologa.
Trzeba przyznać, że ostatnie kilka lat nie do końca poszło po jej myśli.
Dokładnie. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło.
Trzy lat, trzy lata temu, kiedy Roza kończyła studia, zaszła w ciążę, ale poroniła.
O Boże, ale skomplikowane dialogi są.
Co? L trochę. L.
Tak.
To było naprawdę trudne. A, nieważne.
To był naprawdę trudny okres. Oboje z Leo potrzebowali czasu, by się z nim z tym uporać.
Czekaj, czy zrobili taką, ale... Co? Bo skoro... Kim jest Leo?
No to jest... To jest chyba mąż tej Rozy. Czy tej, co poroniła.
Dlaczego oni przyszli nagle na Rozę? Boże święty, znaczy nie roz...
Nie wiem.
To nie ma sensu.
Tak! A ich malutka Tia... Tia jest przeurocza.
<laughs>
A, i wiesz co? Obiecała, że przyjdzie jutro wieczorem.
A, teraz ja nieważne się kapię. Serio? Świetnie! Odbudujemy ekipę. Przywituję litry mojito. Nie mojito, mojito. Idę. A to się czyta.
Nie wiem, być może pod koniec wieczora. Przypominam ci, że to ja organizuję wernisaż. To jest wernisaż.
Uroczo. Nie wiem. To cię odstresuję.
No, zobaczymy. A cię co tutaj, co tutaj sprowadza?
No tak, bo teraz potrzebuję powodu, by wpaść i zobaczyć się z jedną z moich najlepszych przyjaciółek.
No coś ty, Aleksy. Aczkolwiek nie często się widujemy. Cię widujemy.
Wytyfy. Jestem tego świadomy, wierz mi. Gdyby to ode mnie zależało, to spędzałbym całe dnie na zasączeniu waszego pysznego latte. Macchiato.
Dalej. Dalej.
Ale staram się nie, nie wydawać zbyt dużo, dopóki nie znajdę pracy.
Czy mam żadnych zmian w tej kwestii?
Oho, czyżby jest jakiś, nie wiem, bezrobotność, albo bezdomny, to chyba nie ta gra. Ale być...
Ta, bezdomny na pewno.
<laughs> Ale być może wszystko się zmieni. Wyobraź sobie tego, skoro wpadłem do tego, dlatego, że miałem rozmowę o pracę.
Uch, to świetnie. Gdzie? Na jakie stanowisko?
Agencja C M C A. Wiesz, ta, która na w przyszłym miesiącu tworzy kampanię dla Bifona.
Um,
<laughs> W każdym razie szukają zarządcy strategicznego.
ja. Trzy kropki.
To jedna z najlepszych możliwości ofert dla młodego absolwenta socjologii.
Dalej.
<laughs> Chodzi o analizę trendów społecznych i kreowanie ich pozy- po co? Pozycjonowanie marki.
Skłamałabym, gdybym powiedziała, że wszystko zrobiłam. Ale tak czy inaczej, to ty ubiegasz się o to stanowisko.
No właśnie. Dokładnie tak, a rozmowa przebiegła bardzo dobrze.
No. To świetnie, Aleksy.
Rel. No, a więc to będą pierwszy odcinek. E, odcinek z Love Life, e, SŁODKI FLIRT i ogólnie to nie będzie seria, od razu mówię, to jest jakiś jeden sporadyczny odcinek. Może w przyszłości się zdarzy jakieś jeszcze sporadyczne odcinki, ale mówię, że to nie jest seria, która będzie się zdarzała co jakiś czas, na pewno nie. Jak już to będziemy ją nagrywać raz na jakiś czas, kiedy stwierdzimy, że mam ochotę sobie dzisiaj pogadać. I nie wiem jak tobie, ale to ci się nawet spodobał. Możesz powiedzieć swoje, swoje opinie na ten temat.
Naprawdę, ta historia, no tak mnie potrafiła wzruszyć. Ja już tej nigdy nie widziałam równie wzruszającej
W historii.
historii ever. Naprawdę.
Tak, zgodzę się, naprawdę.
Kocham tą historię. Naprawdę, ja z chęcią mogę jeszcze dubbingować jeszcze tą laskę, jakąś typiarę i ble, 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 ble. Więc jeśli ktoś będzie chciał następny odcinek, ja jestem chętna.
Tak, to lajki, subskrypcje, komentarze. Wpadajcie do Gosi.
On nie zasługuje.
E, tam gdzieś linka wstawimy, może teraz albo na końcu, choć już jest końcówka w opisie albo w komentarzach. Wpadajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, wpadnijcie na mojego Discorda. Nie wiem czy...
Nie wpadajcie.
Wpadajcie, tam nic nie ma, więc wpadajcie. Tam macie powiadomienia o moich nowych odcinkach oraz streamach, więc warto, pamiętajcie.
Nie wpadajcie.
I...
Nie, nie warto.
I wpadnijcie na Instagrama, jeszcze na którym nic nie mam, ale jest. E, do, do niej też.
Do mnie też.
E, wpadnijcie na Twitcha do mnie. E, na, moj, na moją stronę internetową dzisiaj nic nie dzieje od jakichś kilku lat, tygodni, miesięcy, ale wpadnijcie.
Nie. Nie.
Subskrybujcie, lajkujcie i pa pa.
Ciao!